Siemano, z tej strony tola trzysta osiemdziesiąt cztery. Dobra, znowu gram w Slendera. Dobra, Slender, Slender. To jest, kojarzy się ze wszystkimi z białym pedałem, który chodzi w garniturze. Przynajmniej się ładnie ubiera i jest porządny. Tylko szkoda, że zabija dzieci. Ludzi znaczy się, nie dzieci. Ludzi też chyba. No, karteczka. No, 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 no. O, bębenki. Wolne niebo. Dobra, są skały. O, jak miło, karteczka. Zobacz. O, widzicie, zawsze za tobą. Druga kartka. A! Czemu zawsze jest za mną nieproszony gość?
Odejdź sobie, proszę cię. Ty tak za mną łazisz? Dobra. Kolega mówił, że kluczem do sukcesu jest, yy, jakby to powiedzieć, nie zwracanie się do Slendera. I miał rację. O, leży kartka? Don, coś tam, coś tam. To jakaś kartka leżała. Okej, zawsze ja się boję chodzić do tunelu, jedynie jak jest kartka, to wejdę. Help me, pomóż mi. Dobra, się ciebie boję. A chwilę, kurde, włączy. Dzisiaj tak kartka? Bru. Przecież jeszcze kartki na samochodzie nie miałem. Eryk, dźwięk ze Slendera. Dźwięk ze Slendera.
Lera mnie pewno obróci. Mój kolega miał siedem kartek. Slender! Slenderku drogi, pokaż nam macki, my ci dam sera na pierogi. <laughs> Szkoda, że w Slenderze nie ma opcji multiplayer. By chyba wtedy Slender rozdwoił. Mara mnie pewno obróci. Łazienki dnupa. Jak znajdę szóstą kartkę, jestem kurde hardcore. La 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 la. Nocka przechadzka po lesie zbierając kartki. Przechadzka. A, a, obrócił. Slender, nienawidzę cię, ty białe pedale.